Otóż, proszę Państwa, dzisiaj jedna z gazet lokalnych podała, że budowa rynku staromiejskiego jest zagrożona i będzie opóźniona. No cóż, to kolejna inwestycja, jedna z wielu, która pokazuje, jak słabe mamy władze miasta. Jak prezydent miasta nie potrafi nic zrobić. Najpierw kłopoty z dachem akwaparku, teraz kłopoty z rynkiem staromiejskim. Mogę tylko stwierdzić, że sprawdza się to, co powiedziałem wcześniej, że ten prezydent, Platforma Obywatelska rządząca w Koszalinie zostawi po sobie trzy dziury. Dziurę koło Góry Chełmskiej, dziurę na rynku staromiejskim i dziurę w budżecie. My jako Sojusz Lewicy Demokratycznej będziemy musieli je naprawiać i zasypywać. Ale za to nasza władza, prezydent i Platforma mają wizję. Mają wizję jakichś gondoli, które mają y, latać do Mielna z Koszalina. No proszę Państwa, jak ja to usłyszałem, to stwierdziłem, że nasza władza, prezydent z Platformą zaliczyli totalny odlot. Oni żyją w jakimś matrixie. Ja rozumiem przez to, że żyjemy w mieście, gdzie nikt nie ma kłopotów z dostaniem pracy, ze zmianą tej pracy, że żyjemy w mieście, gdzie nikt nie ma kłopotów z uzyskaniem dla dziecka miejsca w żłobku i przedszkolu, a kierowcy jeżdżą wspaniałymi, równymi drogami. No naprawdę, czy władze miasta nie mają wydawać na co pieniędzy? Czy muszą mamić nas kolejnymi obietnicami, kolejnym wydatkowaniem pieniędzy budżetowych na tego typu nierealne projekty? Panowie, więcej realizmu, mniej fantazji. Tej fantazji też niestety nie brakuje mojemu konkurentowi do stanowiska prezydenta miasta, panu Arturowi Wezgrajowi, który wczoraj zaprezentował swoje prezentacje programowe. No budzi mój niepokój to, że ta jego prezentacja jest oparta tylko i wyłącznie na autorytecie prezydenta Mirosława Mikietyńskiego. To zwraca bardzo dużą uwagę. Ja tylko przypomnę, że obecna ekipa, obecny prezydent właśnie realizują wizję Mirosława Mikietyńskiego. Dlaczego więc mamy zamieniać Mikietyńskiego na Wezgraja? Jaka tu będzie różnica? Dalej będzie realizowana polityka Platformy Obywatelskiej. Pan Wezgraj jest byłym działaczem Platformy, widocznie to jest takie oko puszczane do, do Platformy. Słuchajcie, w razie czego ja się z wami dogadam, mamy oparcie w prezydencie Mikietyńskim. Także to budzi mój największy niepokój, ale żeby tak mojego kontrkan-, żeby mojego kontrkandydata tak do końca nie krytykować, to muszę, to muszę go pochwalić za to, że kilka elementów programowych miał dobrych.
Pytania, pytania będą.
Problem jest w tym, że zostały one zaczerpnięte z mojego programu, z mojej prezentacji. Chodzi tutaj o rewitalizację stadionu Gwardii. To ja mówiłem o tym na prezentacji, żeby zmniejszyć go do pięciu do siedmiu tysięcy yy, widzów. Rewitalizację Góry Chełmskiej, czyli otwarcie się na Górę Chełmską, to ja o tym mówiłem, oraz wykorzystanie podziemi w Koszalinie. Ja także zwracałem na to uwagę.
Reszta niestety budzi mój największy niepokój i reszta jego propozycji będzie po prostu szkodliwa dla Koszalina. Otóż chce on oprzeć rozwój Koszalina na jakiejś niezbyt realnej osi Berlin, Szczecin, Gdańsk. Ja się pytam, gdzie to jest miejsce dla Koszalina. Znowu mamy być miastem tranzytowym, znowu mamy być miastem, które omijają wszyscy tu, turyści i mieszkańcy innych regionów. Dla nas najważniejsza jest turystyka. I ja mówię o tym bardzo otwarcie. Inwestycja w S jedenaście, inwestycja w turystykę, porozumienie się z nadmorskimi gminami. To powinien być nasz kierunek, a nie jakieś wizje przewożenia towarów ze wschodu na wschód i z, ze wschodu na zachód i z zachodu na wschód. Ostatnio zaproponowałem program wspierania przedsiębiorców w Koszalinie. Mój kontrkandydat jedyne co, co potrafi w tym względzie zrobić, to zaproponować, aby nasze firmy pracowały na tak zwanym outsourcingu. Czyli to jest praca dla korporacji z zewnątrz przez firmy koszalińskie. No, czy mamy zostać jakąś kolonią gospodarczą korporacji? Mówię temu nie. My musimy wprowadzić program wspierania przedsiębiorczości koszalińskiej, kierować środki budżetowe na inwestycje, które wspomogą tą przedsiębiorczość, które będą inwestycjami w drogi tam, gdzie są firmy, w całą infrastrukturę i musimy reaktywować Ma- Manhattan. O tym mówiłem bardzo wyraźnie. Reaktywacja Manhattanu da miejsca pracy, będą wpływy z podatków do kasy miejskiej oraz ożywią centrum miasta. Mój niepokój budzi też stwierdzenie, że spółki miejskie, jak to stwierdzi mój kontrkandydat, muszą być usamodzielnione. Doprawdy nie wiem, co przez to rozumieć, bo kodeks spółek handlowych wyraźnie wskazuje na to, jakie są uprawnienia właściciela, czyli miasta. Czy us- przez usamodzielnienie mamy rozumieć prywatyzację tych spółek? Co to oznacza, nie muszę mówić. Miasto traci całkowicie wpływ na zarządzanie spółką i to usamodzielnienie powoduje, że te spółki będą właśnie chyba pracować dla większych graczy na rynku, jak chociażby P G I G. No jest to bardzo niedobre. Także ja się pytam, czy to usamodzielnienie to jest prywatyzacja spółek? Ja uważam, że nale- musi być nie prywatyzacja, ale dobre zarządzanie, czyli konkurs i kompetencje powinny dawać legitymację do zarządzania daną spółka, daną spółką na zasadzie kontraktu menedżerskiego. W ogóle, proszę Państwa, ta nazwa Koszalin dwa tysiące dwadzieścia jest ściągnięta z idei, z programu prezydenta Krzystka, obecnego prezydenta Szczecina. No cóż, ja to mogę tylko skomentować w ten sposób. Miała być wczoraj odpalona wielka bomba programowa, a został odpalony kapiszon. I to kapiszon naładowany w Szczecinie. Dziękuję bardzo.